Dzień dobry. Zaprezentuję dzisiaj Państwu, w jaki sposób dodawać i realizować zlecenia pakowania. Na początku jednak musimy przejść sobie do ustawień, następnie do zakładki pracownicy i role. Chodzi o to, że aby korzystać z tej funkcjonalności, musimy mieć odpowiednie uprawnienia włączone dla odpowiednich ról. Ja dzisiaj wszystko będę pokazywał dla roli administratora, dlatego to właśnie w jego edycję sobie wejdę. Następnie zakładka uprawnienia i to, co musimy zrobić, wpisać sobie początek słowa pakowanie. Tutaj widzimy, że są niezaznaczone checkboxy. Ja sobie zaznaczę zarówno dla części magazynowej, z której tak naprawdę dodajemy i sprawdzamy sobie nasze zlecenia, oraz na panelu meldunkowym. Zlecenia pakowania są właśnie tam realizowane i to tam magazynier będzie działał, także dla roli magazyniera najsensowniej jest włączyć właśnie to uprawnienie. Dla osób, które takie zlecenia dodają, te, które widzimy w zakładce magazyn. Ponadto osoba, która dodaje takie zlecenia, musi też mieć dojście do zamówień i pozycji zamówień. Wtedy najefektywniej możemy sobie tworzyć takie zlecenia. Tutaj widzimy, mamy zarówno zamówienia, jak i pozycje zamówień. Poza tym chcemy też wyciągnąć dodatkowe kolumny, które razem z tą funkcjonalnością zostały do systemu dodane. Dlatego upewnijmy się, że mamy też włączoną konfigurację listy. W moim przypadku jest już to włączone. Jeżeli u Państwa nie, to warto sobie checkbox zaznaczyć. I jeżeli mamy tak przygotowaną rolę, możemy zapisać zmiany. Klikamy zamknij. Kolejną ważną zakładką jest zakładka magazyn. Tutaj wchodzimy w konfigurację magazynu. Interesują nas tutaj rodzaje tworzonych dokumentów dla wydań zewnętrznych spedycji. Czyli jaki rodzaj dokumentu ma się stworzyć w ramach zlecenia pakowania, które będziemy przygotowywali. U mnie jest to wydanie zewnętrzne i kolejną ważną rzeczą jest to, z jakiego magazynu nasz pracownik będzie zaciągał konkretne dostawy w celu realizacji zlecenia pakowania. Chodzi tutaj dokładnie o magazyn wydań spedycyjnych. Jak widzimy, u mnie jest to magazyn wyrobów gotowych, czyli zaraz po produkcji nie musimy robić żadnych przesunięć międzymagazynowych, tylko korzystamy sobie z tego, co w ramach przyjęcia wewnętrznego powstało nam po zleceniu produkcyjnym. Jeżeli zrobiliśmy tutaj jakieś zmiany, proszę pamiętać o tym, żeby zapisać ten krok. W tym momencie jesteśmy już gotowi do tego, żeby dodać sobie nasze pierwsze zlecenie pakowania. Na początku pokażę Państwu, jak to zrobić z samego zamówienia. Także wejdźmy sobie.
Tutaj też mamy kilka opcji. Pierwsza jest taka, że najeżdżamy na trzy kropki przy zamówieniu, które nas interesuje i wybieramy opcję zlecenie pakowania. Druga opcja to zaznaczyć sobie kilka zamówień, z których chcemy przygotować jedną wysyłkę i następnie u góry pokazuje nam się coś takiego jak utwórz i zlecenie pakowania. Ostatnią opcją jest wejście w zamówienie, a następnie kliknięcie na dole zlecenie pakowania. Po kliknięciu przenosi nas do okna dodawania nowego zlecenia pakowania. Tutaj mamy informację, kto jest odbiorcą. Indeks możemy zostawić pusty, on wygeneruje się automatycznie podczas dodania. Informację, kiedy zlecenie zostało stworzone i kto je stworzył. Status jest generowany automatycznie na podstawie tego, co się z danym zleceniem dzieje, także na początku status jest jako nowy. Informacja, czy wysłane, jest pobierana z podłączonego do zlecenia pakowania dokumentu magazynowego i póki on nie zostanie zatwierdzony, będziemy mieli tutaj cały czas pozycję nie. Dalej możemy wybrać sobie adres oraz datę realizacji i wysyłki. Data realizacji, czyli kiedy chcielibyśmy, aby nasz magazynier dane zlecenie rozpoczął, i data wysyłki, czyli na kiedy to już musi być gotowe. Dalej poniżej mamy produkty. One wynikają nam z pozycji zamówienia. Jeżeli okazałoby się, że brakuje nam tutaj jakiejś pozycji, to jest to spowodowane tym, że jest ona realizowana w ramach innego zlecenia pakowania. Poniżej mamy powiązane zamówienia, bo możemy też zrobić sobie, jak mówiłem wcześniej, z kilku zamówień takie zlecenie. I w tym momencie jesteśmy gotowi do tego, żeby takie zlecenie dodać. Wychodzimy sobie z zamówienia. Co jeszcze przy samym zamówieniu powinniśmy zrobić, żeby mieć pogląd na zmiany w zleceniu pakowania, to wejść sobie w ikonkę zębatki, która pozwoli nam wyciągnąć sobie nową kolumnę o nazwie wysłane. Po wyciągnięciu zapisujemy. Mamy tutaj informację, czy zlecenie pakowania, które pokrywa nam wszystkie pozycje zamówienia, zostało zrealizowane, a dokument zatwierdzony. Jeżeli tak jest, to wtedy checkbox jest zaznaczony. Nasze zlecenia pakowania możemy odnaleźć w zakładce magazyn, zlecenie pakowania. Tutaj też widzimy wszystkie najważniejsze kolumny z informacjami, które mogą być pomocne podczas pracy na samych zleceniach. Drugą opcją dodania zlecenia pakowania jest zrobienie tego z wysokości pozycji zamówień. Tutaj też sobie przejdziemy. Wcześniej wyciągnąłem sobie już trzy nowe kolumny związane właśnie z, z takim zleceniem, czyli ilość przygotowana do wysłania, powiązane zlecenia oraz ilość wysłana. W tym oknie możemy sobie wybrać pozycję zupełnie różnych zamówień. Tak też właśnie zrobię.
Teraz jesteśmy w stanie przejść sobie do zlecenia poprzez ten właśnie przycisk. To, co jest różnego w stosunku do pierwszego podejścia, to to, że nie mamy teraz wybranego odbiorcy, a jest to spowodowane tym, że te zamówienia miały różnego klienta. Gdyby klient był ten sam, automatycznie mielibyśmy wybranego odpowiedniego odbiorcę. Ja w ramach przykładu dodam sobie tutaj obojętnie którego. Drugą rzeczą, która jest inna, jest to, że mamy całą listę zamówień. Tak jak wspominałem wcześniej, jest to spowodowane tym, że każda z pozycji zlecenia pakowania jest właśnie z innego zamówienia. Możemy sobie teraz kliknąć dodaj. Wróćmy sobie do ekranu zleceń pakowania. Widzimy tutaj dwa zlecenia, które zostały stworzone dwoma metodami. Łatwo to zauważyć przez kolumnę indeks i numer zamówienia. Widzimy, że dla tego zlecenia o I D sześć korzystamy z trzech zamówień, natomiast dla tego poniżej tylko z jednego. Sprawdźmy sobie jeszcze trzecią ścieżkę dodawania zlecenia pakowania. Aby to zrobić, wejdźmy w dodawanie takiego zlecenia, wybierzmy sobie odbiorcę, wybierzmy daty realizacji oraz datę wysyłki i w tym momencie musimy wybrać sobie zamówienie, z którego pozycji chcemy korzystać. Ja tutaj wybiorę sobie dwa markery, w tym celu muszę dwa razy wybrać to zamówienie. Automatycznie podpinają się te ilości, które są na zamówieniu, które jeszcze zostały z tego zamówienia. W sytuacji, gdyby jakieś zlecenie pakowania było na ten konkretny marker na powiedzmy połowę ilości, to tutaj miałbym proponowane czterysta sztuk, tak żeby w całości pokryć to zapotrzebowanie pod wysyłkę. W tym momencie możemy sobie dodać i mamy już trzy zlecenia, które zrobiliśmy na trzy różne sposoby. Sprawdźmy teraz, w jaki sposób nasz magazynier będzie mógł je realizować. Wejdźmy do zakładki Produkcja, panel meldunkowy. Tutaj interesuje nas właśnie pakowanie. Z listy wybieramy to zlecenie, które chcemy zrealizować. Lista jest posortowana po dacie realizacji, także to, które mamy na górze, powinno zostać zrobione jak najszybciej. Mamy tutaj wszystkie informacje, które zobaczy nasz magazynier, czyli jakie produkty w jakich ilościach należy spakować, tak aby w pełni zrealizować zlecenie. Klikając na strzałeczkę mamy dodatkowe informacje, które magazynierowi pomogą, czyli informacja, na jakiej lokalizacji znajduje się jaka ilość jakiej konkretnej partii, w tym wypadku markera zielonego. I to, co zrobi magazynier, to zeskanuje sobie etykiety danych pozycji, które jednoznacznie będą je wskazywały, czyli na przykład numer partii. Ja sobie to zasymuluję.
Mamy informację, że skan został poprawnie zrealizowany, a pozycja dodana do naszego rozliczenia, także w ten sposób właśnie skanujemy sobie kolejne etykiety. A co za tym idzie, zmieniają nam się wartości w kolumnach. W tym momencie nie mamy już nic do zapakowania, bo zapakowaliśmy dokładnie tyle, ile jest na zleceniu. W tym momencie nasz pracownik może zatwierdzić taki ruch. Jednocześnie tworzy się dokument wydania zewnętrznego. Sprawdźmy, jak to wygląda od strony zleceń pakowania. Widzimy postęp trzydzieści trzy procent i widzimy, że mamy już podpięty dokument magazynowy. On się stworzył w momencie, kiedy zostały właśnie zatwierdzone te ruchy po stronie panelu meldunkowego. Wejdźmy sobie w takie zlecenie i to, co musimy zrobić, żeby je w pełni zrealizować, to wybrać pozostałe dostawy. Ja to zrobię od tej strony bardziej administracyjnej, pokazując, jak możemy sobie radzić bez magazyniera, który korzystałby z panelu. W tym celu klikam w strzałeczkę i wybieram sobie dodaj z magazynu. Wybieram tą pozycję, która mnie interesuje. Tutaj akurat mam przykład bez numeru partii, czyli po produkcji w całości tyle sztuk, ile zostało zaplanowanych, jest po prostu jedną pozycją. Wybieramy i wybierzmy sobie też tak samo dla długopisu czerwonego. Tutaj widzimy, że on ma akurat dwie pozycje. Ja wybiorę sobie tą konkretną. W tym momencie ilości już się powinny zgadzać. Kliknijmy sobie zapisz zmiany. Widzimy, że zmienił się status na zrealizowano. Postęp jest teraz równy sto procent, natomiast brakuje nam jeszcze zaznaczenia tego checkboxa wysłane. Żeby to uskutecznić, musimy sobie wejść w takie zlecenie pakowania i stąd wejść do odpowiedniego dokumentu, albo taki dokument odnaleźć na liście dokumentów. Znając oczywiście jego numer, bo widzieliśmy go wcześniej. Jest to dokładnie ta pozycja wydania zewnętrznego. Ja sobie ją zaznaczę, klikam zatwierdzenie dokumentów. I teraz jeżeli wrócimy sobie do zakładki zlecenia pakowania, to zobaczymy, że zostało ono wysłane. Możemy sobie też sprawdzić, jak wygląda to od strony zamówień. Tutaj również checkbox jest zaznaczony oraz pozycji zamówień. Informacja, która nas tutaj interesuje, znajduje się w kolumnie ilość wysłana. Widzimy, że jest to tysiąc pięćset sztuk dla każdej z pozycji, czyli dokładnie tak samo, jak zostało to w rozplanowanej ilości uwzględnione, czy też na samym zamówieniu, w zależności oczywiście, czy produkcja nie była wyższa niż zakładaliśmy.
Także to w sumie tyle, jeżeli chodzi o upewnienie się, jak nasze zlecenie pakowania wpływa na poszczególne miejsca w systemie, a zarazem koniec tego materiału. Także mam nadzieję, że się Państwu podobało. Jeżeli chcą Państwo dowiedzieć się trochę więcej na temat tej funkcjonalności, to zapraszam do dokumentacji, którą oczywiście podepnę w opisie filmu. Dziękuję.